Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz Bober, czyli Brodaty Mercher i dziś przygotowałem film, który będzie dobrą opcją zarówno dla osób totalnie początkujących w temacie, jak i dla tych, które działają już w biznesie druku na żądanie, w biznesie print on demand, czy to na Amazonie, na Redbubble, gdziekolwiek indziej, bo zasada jest zawsze właściwie taka sama. Opowiem dzisiaj krótko, acz treściwie, czym jest Creative Fabrica, jaka jest moja opinia na jej temat, czy warto z niej korzystać i przede wszystkim pokażę Ci, w jak bardzo szybki i bardzo prosty sposób możesz dzięki grafikom i czcionkom, które są zawarte właśnie na Creative Fabrice, stworzyć fantastycznie wyglądające grafiki na t-shirty. Zobaczysz też, jak dobrze te grafiki na tych produktach leżą, jak się to fajnie prezentuje i przede wszystkim zostań do końca tego filmu, bo przygotowałem dla Ciebie coś mega, coś, z czego jestem naprawdę mega dumny i podekscytowany, bo to jest pierwsza taka rzecz, odkąd w ogóle robię tego typu mm, biznes YouTube'owy, że tak się wyrażę, czy blogowy. Więc nie przedłużając, zapraszam Cię do mojego ekranu i pokażę Ci, z czym się te Creative Fabrica je. Creative Fabrica jest wielkim marketplace'em graficznym, twórczym. Jest miejscem, w którym jeżeli jesteś osobą, która na przykład właśnie tak jak ja, działa w biznesie druku na żądanie, print on demand, czy to na Amazonie, na Redbubble, na TeePublic, Spreadshirt, jest tego cała masa. Jest to na pewno miejsce, w którym chcesz być, jeżeli szukasz naprawdę dobrej jakości grafik, całych paczek grafik, czy nawet gotowych designów na t-shirty, tak naprawdę gotowych projektów, czy niesamowicie dobrze wyglądających czcionek. Jak widzisz, jest tutaj naprawdę cały ogrom rzeczy z fajnymi przykładami, w jaki sposób można je w ogóle wykorzystać, więc na pewno Creative Fabrica jest miejscem, w którym być warto, zwłaszcza że jest tutaj również cała masa rzeczy darmowych, prawie darmowych. O tym wszystkim będę mówić na końcu, bo naprawdę mam dla Ciebie taką ofertę na Creative Fabrica, jakiej prawdopodobnie jeszcze nie widziałeś czy nie widziałaś, więc zostań zdecydowanie do końca. Zobacz, jak wielka ilość czcionek czy grafik tutaj się znajduje. To jest ponad sto tysięcy czcionek i ponad pięć milionów, blisko sześć milionów grafik, do których jeżeli masz właśnie tak zwaną subskrypcję Unlimited, możesz wszystkie je po prostu jedna po drugiej, możesz na dobrą sprawę w teorii równie dobrze to pięć milionów grafik sobie pobrać w cenie Twojej subskrypcji. A jak widzisz, nie są to byle jakie grafiki, bo są to przede wszystkim rzeczy, które są tworzone przez grafików zawodowych w większości. Są to ludzie, którzy sami to projektują, sami to rysują i dają nam pełną licencję na wykorzystywanie komercyjnie tych właśnie wzorów. Postanowiłem pokazać Ci dzisiaj, w jak prosty sposób można stworzyć fajnie wyglądający design, w tym przypadku na Święto Dziękczynienia, czyli święto, które właśnie nadchodzi. Za troszkę ponad miesiąc będzie ono w Stanach miało miejsce, więc jest to fajny moment na publikowanie tego typu treści. Ok, więc czego będziemy potrzebować, żeby taką koszulkę, taki design sobie stworzyć? Na początek będziemy potrzebować indyka. Jak zapewne wiesz, indyk jest takim symbolem Święta Dziękczynienia, czyli Thanksgiving. I mi bardzo spodobała się ta paczka grafik e, z tymi właśnie indykami w różnych pozycjach, takimi bardzo zabawnymi. Więc jest tutaj sześć clipartów, z których można sobie korzystać również komercyjnie właśnie, bo to wszystko mam wyfiltrowane tutaj.
Mam klikniętą specjalną licencję Print on Demand właśnie i dzięki temu mam do wyboru ponad dwieście różnych indyków, które mogę sobie wykorzystać. dwieście tak naprawdę plików, bo w różnych plikach jest e, zawarta często bardzo duża ilość grafik, więc dwieście trzydzieści plików nie oznacza dwieście trzydzieści grafik, tylko o wiele, wiele więcej. Więc ja pobrałem sobie tę paczkę z indykami. Do tego wszystkiego wybrałem sobie tę czcionkę Awesome Newbie, bardzo mi się spodobała, myślę, że jest, ma taki bardzo fajny jesienny vibe i taki bardzo beztroski powiedzmy, bardzo mi się spodobała w tym wydaniu, więc również ją sobie pobrałem. I do tego wszystkiego jako fajnie wyglądające tło dla naszego indyka pobrałem sobie ten dokładnie tak zwany mm, retro sunset, czyli taki powiedzmy vintage'owy zachód słońca, tego typu grafikę, bardzo popularna, bardzo popularny rodzaj tła dla grafik, jeżeli chodzi właśnie o tego typu biznes, o jakieś amazonowe koszulki. I z połączenia tych trzech rzeczy stworzę za chwilkę, znaczy właściwie już stworzyłem, tylko pokażę Ci potem od podstaw, jak to zrobiłem, fajnie wyglądającą grafikę. Więc zobacz, co udało mi się w dosłownie, myślę, że około dziesięciu minut stworzyć w programie Canva przy pomocy tych grafik. Jest to właśnie indyk z tej paczki z Creative Fabriki, podobnie jak czcionka jest to właśnie ten Awesome Newbie i jest to ten Retro Sunset w tle. Myślę, że wygląda to fajnie, potem pokażę Ci, jak to wygląda na poszczególnych produktach. Natomiast teraz, jeśli chcesz, mogę Ci pokazać, jak tę grafikę stworzyłem, więc jedźmy sobie niżej, przygotowałem tutaj całkowicie puste, czarne pole. Wejdę sobie tutaj w przesłane grafiki. I od czego zaczniemy? Zaczniemy sobie od tego naszego sunsetu, to będzie najprostsze. Wystarczy, że jakoś fajnie go sobie umiejscowimy. Możemy sobie tutaj przyciąć przy pomocy myszy ten sunset, na pewno go rozszerzyć. Tworząc tego typu designy chcemy jak najwięcej miejsca zająć na całym naszym tym prostokącie. Przypominam, że tworzymy grafiki na t-shirty na Amazon Merch w wymiarach cztery tysiące pięćset pikseli na pięć tysięcy czterysta pikseli. Więc ułóżmy sobie go jakoś w miarę na środku, tak żeby jeszcze powyżej zmieścił nam się napis, a następnie skorzystajmy sobie z tego właśnie indyka. Z nim trzeba zrobić przynajmniej jedną rzecz, która może się na początku wydawać nieintuicyjna, żeby to wyglądało dobrze. Za chwilkę pokażę Ci co. Na razie trzeba go sobie powiększyć. On nie musi jakoś super idealnie się też mieścić tutaj, może nawet fajnie jest, kiedy troszkę wystaje poza tę naszą grafikę. Po prostu trzeba to zrobić tak, tak na oko, żeby Tobie się przede wszystkim podobało. To ma wyglądać po prostu dobrze. Ten indyk tu ma być na pierwszym planie. Jedną z rzeczy, którą bardzo chciałbym zrobić, to to, żeby ten indyk jakoś bardziej się, że tak powiem, odcinał. W sensie, żeby on tak bardzo nie, mm, nie zlewał się, może tak to nazwę, z tym tłem, z tym sunsetem. Można to w Canvie zrobić. Jest to oczywiście funkcja Canvy Pro. Wystarczy, że klikniemy sobie na tego właśnie Indora i klikniemy edytuj obraz, a następnie znajdziemy tutaj taką opcję jak cienie. W te cienie sobie wejdziemy, klikniemy. Następnie wybierz sobie poświata Canva troszkę powariuje tutaj, ale zaraz nam się to wszystko ustabilizuje, indyk wróci na miejsce. I teraz wejdźmy sobie tutaj w te suwaki i zobaczmy sobie, co możemy z tą poświatą zrobić, bo na razie w ogóle ledwo co ją widać. To, co ja lubię robić, to przede wszystkim nie bawię się z rozmiarem, czyli lecimy z największym rozmiarem, żeby ona była jak największa i już widzisz, że ten indyk ma takie, powiedzmy, odcięcie kolorystyczne od reszty, co już jest fajne. Kolor tutaj zostawiamy czarny, bo to właśnie wygląda tak, jak chcemy, żeby wyglądało, a następnie możemy bawić się przezroczystością i rozmyciem. Więc zobaczmy, jak to wygląda na minimalnej przezroczystości i na maksymalnej. Ja zdecydowanie idę w tę drugą stronę, bo to daje nam zdecydowanie najlepsze odcięcie od tła. Tutaj tym rozmyciem możemy się troszkę pobawić, możemy zobaczyć, jak to wygląda na zerowym rozmyciu, jak na bardzo dużym rozmyciu, żeby wiedzieć, co jest co. Ja myślę, że gdzieś tutaj mniej więcej w tym miejscu jest taki złoty środek, żeby to wyglądało dobrze. Może nawet ciutkę mniej. To już są detale. Ok. Rzecz następna, którą bardzo lubię robić, jeżeli chodzi o tego typu tła. Wejdźmy sobie na elementy i następnie tutaj wpiszmy sobie taką frazę jak grunge. Możemy sobie tutaj suwakami wyfiltrować, że chcemy, żeby to były tylko e, statyczne pliki. Zastosuj filtry, następnie przesuńmy sobie tu na grafika. I co nam to daje? Mamy tutaj różnego rodzaju takie jakby zakłócenia, powiedzmy. Takie ozdobniki właśnie, które sugerują, jakby ten nasz wzór był dużo bardziej stary, jakiś taki zużyty, że tak powiem. I to, co ja lubię robić, to klikać tutaj na pozycja, przesunąć go do tyłu, żeby ten indyk był na pierwszym planie, żeby wyglądał sobie jak najbardziej żywo i rzeźko, natomiast żeby tylko ten sunset miał takie właśnie wrażenie takiego lekkiego przetarcia. Możemy sobie tę warstwę z tym grunge'em właśnie troszkę przyciąć. O, właśnie tak, żeby nam to później nie utrudniało i nie przeszkadzało. Klikamy gotowe i super. Teraz musimy do tego wszystkiego dołączyć tylko jeszcze napis, więc klikamy sobie tutaj na tekst, następnie dodaj nagłówek, powiększamy sobie ten nagłówek i teraz tak, piszemy sobie frazę Thanksgiving, a następnie kontrol C i kontrol V, duplikujemy sobie tę warstwę tekstową i wpisujemy sobie Eating Team. Zaznaczmy sobie teraz ten tekst, wybierzmy sobie tutaj z tego paska nasze czcionki i po pobraniu z Creative Fabriki czcionki i zainstalowaniu jej w Canvie, mam o tym osobny filmik, jak to robić, więc możesz sobie tam zobaczyć, nie chcę tutaj tracić na to czasu. I tutaj możemy sobie wyszukać nazwę tej naszej nowej czcionki, czyli tą właśnie Awesome Newbie. Klikamy sobie tutaj i mamy już odpowiednią czcionkę. Teraz trzeba ją na pewno zdecydowanie powiększyć.
Wyśrodkować i zmienić jej kolor. Ja, mi bardzo spodobał się ten kolor, powiedzmy, który tutaj jest na tych łapkach tego indyka, czyli właśnie ten żółty. I to, co chciałbym jeszcze zrobić, albo może zaraz, na razie jeszcze skończmy kwestię kolorystyki i czcionki, więc tutaj będzie znowu ten żółty, znowu nasza czcionka Awesome Newbie. Oczywiście powiększamy sobie ten napis. I teraz tak. Już zaczyna to wyglądać naprawdę fajnie. Przy czym zaznaczmy sobie jeszcze tę górną warstwę tekstu i kliknijmy sobie na efekty, a następnie na cień. Tych efektów tekstu tutaj jest naprawdę cała, cała masa i też wchodzenie w każdy z nich teraz byłoby trochę bez sensu, bo to też nie o to chodzi. Chciałbym Ci pokazać po prostu na przykładzie tego konkretnego wzoru, jak on powstawał. Zjedźmy sobie troszkę niżej z tą warstwą, żebyśmy widzieli lepiej na jakimś tle, co my w ogóle robimy. Tutaj możemy sobie modyfikować poziom przesunięcia tego cienia, jego kierunek. Ja lubię dać go troszkę bardziej w dół, a następnie rozmycie i przezroczystość. Zobaczmy, jak wygląda pełny, pełny pasek przezroczystości. Właśnie czegoś takiego oczekuję. Troszkę bardziej chciałbym to przesunąć. Zobaczmy sobie, czy z rozmyciem będzie fajnie. Raczej nie, wolałbym to, żeby było takie e, po prostu mocno odcięte. I najważniejsza rzecz, którą chciałbym zrobić z tym napisem, to zjedziemy sobie tu w dół w tych, w tych efektach i klikniemy sobie na zaokrąglenie, a następnie poziom tego zakrzywienia sobie zdecydowanie zmniejszymy, tak żeby to po prostu fajnie wyglądało. I teraz musimy sobie to fajnie ułożyć na tej koszulce, na przykład właśnie w taki sposób, powiedzmy. Tak, coś w tym stylu. Teraz ym, przy pomocy myszy zaznaczę sobie wszystkie te warstwy tutaj tego indyka, ten sunset i ten grunge. Mogę sobie tutaj kliknąć grupuj, żeby one mi się nie porozjeżdżały, więc tak zróbmy. I teraz mogę się całością, powiedzmy, właśnie bawić i przesuwać. I możemy podjechać do góry z całością. Trochę za bardzo nam się zrobiło to ten cień, więc troszkę go zmniejszymy na tym napisie, więc to przesunięcie musi być mniejsze. O, właśnie. Ok, o, teraz to wygląda fajnie. A następnie powiększymy sobie troszkę może ten napis. O, może coś w tym stylu. Tak, coś w ten deseń. Może jeszcze odrobinkę obniżę to, żeby ten indyk miał trochę więcej przestrzeni do oddychania. I to właściwie jest tyle. Jest to, jak widzisz, bardzo podobnie wyglądający jeden do drugiego. Oczywiście nie zrobiłem jeden do jeden, bo to nie jest niemożliwe odtworzyć aż tak e, każdy detal. Natomiast tak po prostu powstawał ten wzór. Jak widzisz, zajęło mi to dosłownie kilka minut. I teraz spójrz, co można z takim wzorem zrobić. Po pierwsze, możesz go wrzucić na Amazon Merch, na swoją koszulkę, gdzie taką wirtualną koszulkę możesz potem sprzedawać. Ja o tym mówię w tylu filmach, wpisach i miejscach, czy, czy w moim kursie Amazon Merch, że aż szkoda chyba poświęcać na to czas w tym odcinku, bo po prostu chcę Ci pokazać, jakie mogą być ogólnie zastosowania tego typu koszulki.
Kolejną opcją jest chociażby właśnie Redbubble, czyli umieszczanie tego typu grafiki również na takich drukowanych na żądanie produktach najróżniejszych, jak widzisz, poduszkach, ciuchach, fartuchach kuchennych, co swoją drogą w przypadku tego konkretnego wzoru jest bardzo fajnym pomysłem. Więc te grafiki i ta czcionka z Creative Fabriki są czymś, co możesz wykorzystać biznesowo do zarabiania pieniędzy w internecie naprawdę na mnóstwo różnych sposobów. Co dalej? Zobacz, jak fajnie to wygląda na mock-upie t-shirtu. Myślę, że jeszcze do tego właśnie pan sobie przygotowuje do pałaszowania tego indyka. Myślę, że jest to w ogóle też fajny rodzaj mock-upu, który można też wykorzystać promocyjnie, gdzieś na przykład na Instagramie, czy na Pinterestie, czy w grupach facebookowych. Tego typu rzeczy też na pewno warto rozważać, zwłaszcza jeżeli sprzedajesz na jakimś niższym, że tak powiem, poziomie sprzedawcy, czy jeżeli w ogóle dopiero zaczynasz w tym biznesie i zależy Ci na jakichś pierwszych Twoich sprzedażach. Co jeszcze można z tym zrobić? Można w bardzo prosty sposób umieścić to po prostu na okładce na zeszyt na Amazon K D P. Czy to na zeszyt, czy to na przykład na książkę kucharską, to już jest Twoja inwencja. Ja tutaj, jak widzisz, też zajęło mi to może z dwie minuty, żeby znaleźć jakieś fajne jesienne tło i taką okładkę przygotować i można sobie stworzyć właśnie swoje własne produkty, swoje własne na przykład właśnie zeszyty na Amazon K D P. Creative Fabrica generalnie jest prawdziwą skarbnicą grafik i, i samych pomysłów w ogóle na produkty. Zresztą co do Amazona K D P znajdziesz tam również gotowe interiory, które możesz wykorzystać do środków swoich zeszytów czy produktów low content. Tutaj przechodzimy do creme de la creme tego filmu, bo naprawdę z wielką dumą chciałbym zaprezentować Ci, że ze współpracy z Creative Fabriką powstała taka oto strona, gdzie możesz nawet moją japę zobaczyć oficjalnie na jej stronie. Ostrzegam, jest to bardzo źle przetłumaczona jeszcze strona na język polski, zdecydowanie nie jest to ich język, którym się jakoś biegle posługują. Prace nad tym trwają, więc nie przejmujcie się akurat tym aspektem. Co chciałbym Ci zaoferować? We współpracy z Creative Fabriką stworzyliśmy dla Was mega ofertę, dzięki której możesz wypróbować pełny dostęp do wszystkich grafik, czyli ten, tą właśnie subskrypcję All Access za dosłownie jednego dolara na cały miesiąc. Jest to kompletnie niezobowiązująca rzecz, możesz sobie po tym miesiącu czy po dowolnym czasie po prostu zrezygnować i nie musisz tej subskrypcji przedłużać, chociaż podejrzewam, że możesz chcieć, bo Creative Fabrica jest miejscem, w którym można się zakochać i kiedy zrozumiesz, jaki ona ma potencjał, żeby dzięki tym grafikom i tym treściom zarabiać. Ja osobiście sam zaczynałem od e, jakichś właśnie promocyjnych wydarzeń i sądziłem, że zostanę tam tylko na miesiąc. I tak już jestem któryś rok z kolei, więc <laughs> to jest rzecz, która trochę uzależnia, można powiedzieć, no ale nie ma się co dziwić, bo jest to niesamowite miejsce. Jak dokładnie działa ta właśnie oferta?
Klikając tutaj możesz wypróbować sobie właśnie pełny dostęp za jednego dolara i przez cały miesiąc bawić się bez ograniczeń wszystkim, co jest na Creative Fabrice. Możesz sobie tego naściągać po prostu do oporu i, i tworzyć sobie z tego designy, czcionki i tak dalej, i różne właśnie projekty i wykorzystywać je komercyjnie właśnie choćby na Amazon Merch, na Redbubble, gdziekolwiek tak naprawdę tylko zechcesz. Po tym miesiącu również mam dla Ciebie fajną zniżkę, bo kolejne miesiące kosztują już dziewiętnaście dolarów, czyli trzydzieści pięć procent taniej niż płaciłbyś lub płaciłabyś kupując w zupełnie normalny sposób subskrypcję Creative Fabriki, więc jest to zdecydowanie coś do rozważenia. Na tej stronie możesz sobie poczytać więcej, dlaczego potrzebujesz tego pełnego dostępu już dzisiaj, zwłaszcza że mamy czwarty kwartał, że przed nami Święto Dziękczynienia, nie wspominając już nawet o Bożym Narodzeniu, chociaż tak naprawdę przez okrągły rok można zdecydowanie korzystać z tej Creative Fabriki, bo potem będzie nowy rok, następnie będą walentynki. Tych świąt przez cały rok jest naprawdę bardzo dużo i zawsze jest jakiś event, pod który warto się przygotowywać, a Creative Fabrica zawsze da Ci ogrom materiałów, które pomogą Ci właśnie stworzyć fajne wzory, więc możesz sobie tutaj poczytać więcej. Ja zdecydowanie zachęcam Cię, żeby bez żadnych zobowiązań wypróbować sobie za tego jednego właśnie dolara cały dostęp do tej Creative Fabriki. Jest to strona, którą naprawdę ze szczerego serca polecam, bo sam korzystam z niej od wielu, wielu miesięcy. Mam nadzieję, że ta oferta jest dla Ciebie atrakcyjna. Ja jestem naprawdę podekscytowany i powiem szczerze, że dumny, że udało mi się z Creative Fabriką taką zniżkę właśnie dla Was wygenerować wspólnie i że mam swoją własną stronę na <laughs> Creative Fabrice, co jest, no przyznam, łechtające ego dość mocno. Koniecznie zobacz więcej moich filmów, w których pokazuję, jak projektować koszulki, jak zarabiać w internecie przy pomocy właśnie biznesu, druku na żądanie print on demand. Zobacz mój kurs mercha, kurs Redbubble, rozgość się na mojej stronie w w w kropka brodaty mercher kropka p l, na moim kanale YouTube i do zobaczenia w kolejnych treściach. Trzymaj się, pozdrawiam Cię gorąco, cześć!